Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na podstawowe tendencje. Bardzo dziękuję oczywiście za to, że jesteście, że wspaniale komentujecie, bywacie na kanale i mnie energetycznie wspieracie. Zobaczmy zatem, co tutaj się u Was pokaże. Osoby szukające miłości, single, cztery puchary. Osoby mające tutaj kogoś, trzy buławy. Osoby szukające pieniędzy, pracy, as buław. Osoby mające pracę, dziewięć mieczy, finanse, rycerz denarowy, totolotek, sprawiedliwość, seniorzy, as denarowy, atmosfera tygodnia, trzy puchary i zdrowie, giermek pucharów. A więc układ jest ciekawy, złożony. Zaczynamy od czwórki pucharowej. Jeśli chodzi o aspekty takie tutaj związkowe, czy to jest dobra karta? Ogólnie blokująca, natomiast generalnie jeśli przełamiemy swoje tendencje też emocjonalne, bo przede wszystkim możemy to my się blokować na uczucie, ale też może być tak, że niestety spotkamy kogoś, kto tkwi w przeszłości. I właśnie tutaj przeszłość może oddziaływać bardzo negatywnie wręcz na to, co będzie przed nami, a więc możemy mieć szansę na nową relację, na nowy związek, ale nie widzieć tego, bo będziemy tkwić w przeszłości. Tak samo właśnie możemy spotkać kogoś tutaj też niestety zblokowanego, ale szansa na wyjście z impasu także jest. <clears throat> Natomiast jeśli mamy kogoś, to mamy trójeczkę buław, karta ruchu, zmiany, podróży, namiętności, zmiany miejsca zamieszkania, realizacji planów, zakończenia ważnych projektów i śmiało spojrzenia na nowe, a więc tutaj planowanie ślubu, zaręczyn, postępu w relacji jak najbardziej jest uwidoczniony. Natomiast jeśli szukamy pieniędzy, pracy, to as buław mówi o nowych impulsach, nowych energiach, a więc zupełnie coś nowego w nas będzie ciągle popychało do działania <clears throat> i to będzie skuteczne. Troszeczkę zniwelują się czy zmienią nasze plany, ale odkryjemy jakiś nowy potencjał. Natomiast jeśli mamy pracę, mamy dziewiątkę mieczy, jest to karta, no niestety, lęków. Możemy się czegoś bać, o jakąś sytuację, o jakieś w ogóle spojrzenia ludzkich, tak? W ogóle no, takie napięcia się tu pokazują, nerwy, obawy, tak? Możemy coś obserwować, jakieś zdarzenia i je przejaskrawiać i największym bólem będzie ból egzystencjalny związany z naszymi myślami i niepewnością, którą my będziemy potęgować, niż sama sytuacja będzie na to wskazywała.
Rycerz denarów na finanse. Na finanse mam rycerza. Jest to stabilny rycerz. Tak jakby te finanse <clears throat> miały być, tak? Ale nie są to jakieś bogactwo. To nie jest karta nagłego wzbogacenia się, to jest dochodzenie powolutku do pewnych korzyści. Może się czegoś będziemy jeszcze uczyć w kwestii <clears throat> oczywiście finansowych, ale jest to stopniowe, tak? Zarabianie pieniędzy, tak? Umiarkowane wydatki. Natomiast na totolotka jest sprawiedliwość. No jest to taka karta surowa, troszeczkę musimy uważać z tym totolotkiem, bo to nie jest taka karta do końca zwycięstwa. Oczywiście niektórzy tak mogą podpisać jakiś dokument, ale w większości jest to karta surowa, tak, ważenia, czy jakby roz, rozkminiania dla nas, czy to jest dobre, czy to jest złe, czy dobry dzień, czy dobry moment, żeby puszczać totolotka. Ja bym tutaj taka uczciwa była wobec siebie, nie szarżowała, bo rycerz denarów też nie jest jakąś przebojową tu mocno kartą. <clears throat> Natomiast seniorzy mają asa denarów z inwestycji. Możecie coś zakupić, w coś włożyć, nowa, nowa miłość, nowa energia, nowe możliwości, poważne właśnie zakupy, dobra energia generalnie. Coś idzie nowego, konkretnego, taka inwestycja, która Was podniesie, tak? Zysk może być, tutaj seniorzy mogą grać w totolotka wbrew pozorom, bo to jest już taka konkretna karta. Natomiast atmosfera całego tygodnia to trzy puchary, radość, celebracja, zabawa, imprezy, uroczystości i jakieś dobre wiadomości. Giermek pucharowy z kolei jest na zdrowie. On mówi nam tutaj o ciepłej, miłej osobie młodej, która nam może pomóc, wskazać jakieś dobre wiadomości. No i jest to karta oczywiście nauki. Być może będziemy się czegoś uczyć odnośnie kwestii zdrowia. Zwróćmy uwagę na hormony, sprawy tutaj hormonalne właśnie, sprawy kobiece też, narządy płciowe, tutaj układ rozrodczy, ale też generalnie aspekty związane z przepływem wody, nerki. Choć sama w sobie karta nie mówi o czymś złym, ona na przykład może namawiać, a sprawdź, pójdź do, na, do lekarza, zapytaj się, pójdź po poradę, zrób badania profilaktyczne. Na takiej zasadzie tak. Tak więc tego się trzymajmy. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. I idziemy dalej. Idziemy dalej do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Cieszę się, że jesteście. Spójrzmy na Was i na Wasze tutaj przeznaczenie, czego możecie się konkretnie spodziewać. Już patrzymy, jakie karty dla Was wylosuję. Dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że jesteście. Kłaniam się nisko. Patrzymy w takim razie, czego możecie się spodziewać.
Single. Piąteczka buław. Osoby zajęte. Cztery puchary. Osoby szukające pieniędzy pracy. Wędrowiec. Osoby mające pracę. Trzy buławy. Finanse. Sześć pucharów. Totolotek. As buław. Seniorzy. Dziewiątka denarów. Atmosfera całego tygodnia. Dziewięć mieczy i zdrowie magik. A więc tutaj układ troszeczkę mieszany. I pierwsza tendencja jest konfliktową. Pięć buław. Czy to będzie dobry czas na poszukiwanie uczuć? Niby tak, ale musimy jakby mieć na względzie, że mogą być jakieś konflikty różnego rodzaju, wewnętrzne, zewnętrzne. Możemy być też świadkiem jakiejś agresji, może być też wyrywanie sobie partnera, tak, przyszłego, tak, czy, czy jakiejś osoby, która będzie dla nas ważna. Tak więc przepychanki, agresja, nieprzyjemności, trudności. Jeśli mamy kogoś, tu też nie jest łatwiej, bo tutaj z kolei jest czwórka pucharów. Może nie jest to taka konfliktowa, agresywna karta, ale za to jest taka e, apatyczna. Albo my będziemy apatycznie podchodzić do pewnych kwestii, albo niestety partner, partnerka. I zamiast robić coś dobrego na przyszłość, to będziecie się skupiać na tym, co było i rozkminiać, to ta melancholia będzie wchodzić, a nie będziemy działać dla dobra relacji tu i teraz. A właśnie i najistotniejsze jest tu i teraz oraz wasza przyszłość. Natomiast wędrowiec na tu aspekt poszukiwania pieniędzy, pracy jest kartą, która wskazuje przede wszystkim na to, że czekają Was nowe, bardzo takie ryzykowne nawet doświadczenia. Wy możecie w ogóle przekraczać granice i ta karta jest kartą nowości, tak? Szukania czegoś, co może przynieść zysk, może być też zabawą i raczej takie czasowe wejścia w układy zawodowe. Trójka buław dla osób, które mają tutaj pracę, jest z kolei bardzo dobrą kartą awansu, poklepania po ramieniu, ale też zakończeniu konkretnych projektów, podróży służbowych, dobrych wiadomości i wsparcia tutaj w osobach trzecich. Generalnie karta, gdzie idziemy dalej i zdobywamy więcej, będziemy spełnieni, zadowoleni. Finanse. Sześć pucharów. Finanse mogą być związane z przeszłością, być może do czegoś wrócicie. Mogą to też być sprawy rodzinne, spadkowe lub uzależnione od kogoś, kto jest blisko. Totolotek. As buław. Totolotek jest w karcie nowości. Raczej powinniśmy skłaniać się ku nowym, na przykład liczbom, zdrapkom, sposobom gry.
Nowym kolekturom na przykład. Ten as buław, on cały czas dąży do nowości, do nowych, do korekty czegoś i zmiany. Wtedy możemy coś rzeczywiście wygrać. E, dziewiątka denarów w aspekcie oczywiście seniorów. Jest to karta młodej kobiety, może mieć wpływ na wasze życie, ale też karta asertywności. Jeżeli czuliście się wykorzystywani przez kogoś, coś w jakimś sensie wysysani, karta mówi o tym, że jest to czas komfortu, dbania o swoje interesy i swoje wygodnictwo. Także możecie coś zyskać w sferze materialnej. Atmosfera całego tygodnia to dziewiątka mieczy mówi nam oczywiście o aspekcie nerwów. Będziemy się czegoś bać, denerwować, będziemy żyć w napięciu lub przez kobietę. No w ogóle kobiety mogą być napięte i będziemy odczuwać tu jakieś stresy różnego rodzaju, choć można je zatrzymać. Natomiast magik na zdrowie to oczywiście karta lekarza, wizyt lekarskich zapowiedzianych lub nie, karta poradnictwa, sprytu, omijania przeszkód, kombinowania, karta możliwości na przykład ucieczki od operacji czy jakiejś trudnej sytuacji, ale szukania też niezwykłych rozwiązań. Tak? Magik to osoba, która dowiaduje się, zbiera wiadomości tak, by je odpowiednio użyć. Zwróćmy uwagę na obszar głowy, mowę, gardło, krtań, oczy i dłonie czasami w tej karcie też są tutaj newralgicznym punktem, natomiast generalnie jest to karta fajna, bo uważam, że daje wiele możliwości, z których warto skorzystać. I tego Wam życzę. Pozdrowionka. Przechodzimy dalej do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta, cieszę się, że jesteście. Już idziemy do Was. Za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień, drogie bliźnięta, i zobaczmy, czego możecie się spodziewać. Dziękuję za to, że jesteście, że fajnie komentujecie. Jest mi niezmiernie miło. I już patrzymy. Single, gwiazda. Osoby zajęte. Drzewo życia, osoby szukające pieniędzy, pracy, rydwan, osoby mające pracę, dziewięć buław, osoby tutaj zainteresowane finansami, rycerz mieczy, totolotek, rycerz pucharów, seniorzy, sześć mieczy, atmosfera całego tygodnia, król denarowy i zdrowie, as mieczy. A więc układ jest troszeczkę mieszany. Zaczynamy od gwiazdy. Bardzo dobrej karty, a więc single powinni wyjść z pieczary, z ukrycia, zadziałać, coś zrobić w materii uczuć, bo może, może się spełnić jedno z waszych marzeń dotyczących sfery uczuciowej. No, marzenia są różne, oczywiście przy tej karcie Też jest coś takiego jak uważaj, o czym marzysz, ale generalnie karta spełnienia oczekiwań. Na przykład czasami marzymy, żeby ktoś się do nas odezwał po jakimś czasie, o kimś tam myślimy, mamy melancholijne spojrzenie, bach, nagle ta osoba działa. Marzymy, żeby spotkać miłość swojego życia, bach, nagle to się dzieje. I po prostu ma, powinniśmy marzyć, wysyłać dobrą energię, ten czas może przyciągnąć do nas właściwą osobę. Natomiast drzewo życia dla osób zajętych jest kartą jakby specyficzną, mówiącą to, co dzieje się, dzieje się dobrze. Jak jest dobrze, no to wiadomo, że jest dobrze. Ale jeśli są jakieś problemy, karta jak zwykle mówi, że no, taki kontrakt podpisaliśmy, taki jest plan naszej duszy, róbmy wszystko, co możemy zrobić najlepszego w takiej sytuacji, ale nie użalajmy się i nie sprowadzajmy do najniższych energii, tych negatywnych. Po prostu starajmy się przezwyciężyć pewne doświadczenia, bowiem one są dla nas ważne i sami je wybraliśmy. Natomiast rydwan dla osób szukających pieniędzy pracy jest to karta ruchu, zmiany podróży, zmiany miejsca zamieszkania i tutaj pieniądze mogą być gdzieś daleko, mogą wiązać się z pracą w ruchu, transporcie, handlu, e, przez internet, cokolwiek to będzie działo się na pewno, nie będziecie na nudę, na nudę narzekać. Jeżeli wyślecie C V, to będziecie mieć odzew. Natomiast jeśli macie pracę, macie dziewiąteczkę buław i jest to karta oczywiście tutaj wskazująca na ograniczenia różnego rodzaju, blokady. Jest to karta też wskazująca na to, że dziewiątka nam mówi o tym, że będą przeciążenia, dużo, dużo do zrobienia, nadmiar obowiązków. Możemy też mieć problemy z jakąś osobą ciężką, tutaj mężczyzna agresywny, taki trudny, nieprzystępny, ciężkie układy międzyludzkie i my też możemy być bardzo trudni w obyciu. Finanse. Rycerz mieczy. E, tutaj bym uważała, bo jeśli za, za nim jest rycerz pucharowy e, i on jest na totolotka, a rycerz mieczy jest z kolei na finanse, e, to nie jest dobry czas na ryzykowne inwestycje. Tutaj pewne rzeczy mogą wracać z, z przeszłości, szczególnie na przykład może być tak, że a dobra, w nerwach puszczę tego totka, ale wróci coś, czyli po prostu przegrywaliśmy wcześniej, no to bach, znowu to samo i się będziemy denerwować. Rycerz mieczy jest nerwową kartą. W finansach też bym uważała na nerwowych, bardzo mściwych mężczyzn, bo tu ktoś może nam przeszkadzać w tych finansach lub przez kogoś możemy ponieść stratę. Seniorzy. Sześć mieczy wskazuje nam oczywiście na aspekt związany z podróżami, oddaleniem się, tutaj zmianą miejsca zamieszkania i taką izolacyjnością, ale też dla seniorów jest to karta pójścia w stronę dobrych czasów, na przykład ulga związana z jakąś sytuacją, z kwestią zdrowotną, uwolnienie się od czegoś, tak, przejście. Dobra karta dla osób, które chcą wyjechać, zmienić coś i generalnie jakiś spokój, tak? Spokój będziecie mieć na niwie intelektualnej czy uczuciowej. Atmosfera całego tutaj tygodnia. Król denarowy wskazuje na na przykład urzędnika, prawnika, bankiera, lekarza, spotkanie z kimś, kto może nam coś pomóc, doradzić, jakieś inwestycje. No i as mieczy na zdrowie mówi o operacji, możliwości operacji, zabiegu, zastrzyki, kroplówki, pobyt w szpitalu i jakieś takie sytuacje konkretne, radykalne. Zdecydowanie musisz zrobić to teraz, bo później nie będzie takiej możliwości. Uważajmy na formalności. Coś będzie wymagało radykalnego właśnie podejścia, odcięcia się od od czegoś, zostawienie czegoś, no i właśnie jakaś taka przerwa, tak powiedzmy, tak jak szpital jest pewnego rodzaju przerywnikiem. Zwróćmy uwagę na kręgosłup, oczy, układ oddechowy i układ nerwowy. Te kwestie będą dosyć newralgiczne, natomiast ta karta też mówi o nadziei, nowej energii i jeśli zdecydujemy się na coś, zrobimy dobre, konkretne decyzje, podejmiemy, to też otrzymamy dobre wyniki i będzie dobrze. Tego bym się trzymała. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Hej.